Siemano, z tej strony Saku. W końcu przyszła pora, żeby się pokazać. Długo nad tym myślałem, ale w sumie co mi tam szkodzi. Teraz kilka informacji co do tego filmu z E39. Chciałem, żeby to wyglądało tak, że najpierw sobie jeżdżę przez cały dzień, to czy przez cały dzień, parę godzin. Miałem do tego jeszcze dograć jazdę z zewnątrz. W tym tygodniu za bardzo nie było czasu, nie mogliśmy się zgrać z Michałem, żeby to nagrać. Decyzja jest taka, że ten film będzie podzielony na dwie części. W tej części macie pół godziny filmu, gdzie sobie jeżdżę, opisuję, jakie są wrażenia z jazdy w ruchu takim normalnym, w drogowym. Jest tam taki mały test przyspieszenia od 0 do 180 bodajże na zamkniętym odcinku drogi. Jaki jest pomiar Race Logiciem od 0 do 100, od 100 do 200. Także zapraszam do materiału. Jedziemy odwiedzić mojego znajomego. Sprawdzimy, jak się teraz jeździ E39 z nową skrzynią 8HP ze sterownikiem Lamika. Teraz jest prawie 600 koni. Także myślę, że się zdziwię, jak przesiądę się z tych moich niecałych 300. Oczywiście nie przekraczamy prędkości tutaj. Spokojnie jedziemy. Myślę, że wrażenia z jazdy będą zajebiste. No, korzystając z tego, że sobie jedziemy w odwiedziny, to przejedziemy przez taką fajną trasę, gdzie zajebiście by się jeździło zimą, gdyby był śnieg. No i powiem szczerze, że tutaj pięknie by się latało. Takie fajne przekładki. Rondo. Złoto. No niestety teraz szkoda mi opon, bo mam osiemnastki założone. Dosyć fajne opony. Kurde, ale kusi. Kurczę, może tutaj na testy właśnie przyjechać. Sprawdzić sobie 39. Nowy asfalt. Dobra przyczepność. No pięknie tutaj jest.
O, tak w ogóle E46 wygląda w wydaniu letnim. Oczywiście ślady walki są. No już prawie jesteśmy na miejscu. Na szczęście niedaleko jest ten zakład od mojego domu. Więc zawsze jak coś się zepsuje, czy trzeba coś poprawić, to mam blisko, żeby podrzucić autko. Chłopaki zawsze ogarną temat. Jesteśmy na miejscu. O, tu jest fajny projekcik. Też chłopaków z BM Garage. Mocny dieselek, tam chyba z 800 N jest. M57 ID30. Tak się prezentuje maszyna. Rodzinne auto. Daily. Dla Bartka. Michała. Najlepsze koło.
Tak fajnie sobie to wymyślił, że jak dopiero staje auto, całkiem się zatrzyma, nie będzie obrotów z kół, prędkości, pyk, jest zareglowany z automatu.
No. No. Aha, i nie musisz trzymać na hamulcu.
Nie.
Dobra, i teraz przełączasz na drive i normalnie będzie jechał.
I tu masz neutral też, nie? Ale wstecznego nie wrzucisz, jeżeli nie dasz tego.
Aha. Trzeba odblokować.
Odblokowania.
Akurat jest chłodniej niż ostatnio jeździliśmy.
Tak, lepiej, nie? Dzisiaj są fajne warunki.
No jak manuala przerzucasz, nie? To tutaj masz tak trzeci bieg, nie?
Aha, tu pokazuję biegi.
Tu mamy drugi.
Drugi bieg. Trzeci. Czwarty. Ok, i do góry schodzimy z biegu.
Tak.
Teraz mamy normalnie na automacie.
Otóż tak.
No to spoko, no to nie jest takie trudne. I procedurkę sobie.
Mówię, klima załącza się po 10 minutach.
No, a myślę, że i tak będę
Nie wiem czemu nie ma informacji do sterownika silnika. Wyłączenie jest to samo.
Może temperaturę musi jakoś dostać.
Nie wiem czemu. Nie, bo nie ma informacji, bo sterownik jest wsadzony EMU, nie?
Aha, sobie
No i tu masz tak na przykład, o, jak procedura, no to na przykład bardzo fajna procedura jest z drugiego biegu, nie?
procedurkę zobaczymy.
Chyba trzeba napompować i trzymasz hamulca.
Aha, czyli trzymamy na...
Tylko niestety wskaźnik nie wstał nam, prędkość teraz.
Okej. No, nie nadążył.
Ale no jeżeli się tą dwójkę dobrze upompuje, no to jest już petarda, więc jedynka tutaj, no oczywiście no są opony niedogrzane.
Tylko trzeba dobrze trafić z obrotami, nie? I opona nagrzana. Tak. Wow. <laughs> No.
Więc jest okej.
Jest ciekawie.
Myślę, że teraz przy tej procedurze nic nie urwaliśmy, bo jeszcze tak nie ruszałem, aż tak mocno, agresywnie szedł, bo udało, rozkręciłem motor powyżej 3000, gdzie tego nie rozkręcałem.
Tak. Nie. No to ja tak nie będę testować. Nie chcę się zerwać. <laughs> O. Fajnie jest. Wow.
Czasami myślę nad sprzedażą tego auta, ale jeszcze nie wiem, nie jestem pewny.
No to tak jak ja za 46, nie? Męczyłem się od miesiąca, czy sprzedać, czy nie sprzedać, ale no...
Niby bardzo fajne auto,
No ale widzisz.
ale to jest piątka, która ma bardzo dużo przyczepności, a może czasami lepiej zrobić takiego bardziej agresywne auto, które ma mniejszą przyczepność, bo piątka naprawdę, jeżeli chodzi o przyczepność, naprawdę ona trzyma.
No. Zrobić taką zabawkę.
No bardziej coś tak myślałem, ale
Czasami trzeba zrobić krok do tyłu. Cofnąć się i później pójść do przodu.
na pewno chciałbym zbudować następne, ale nie wiem co.
No to na pewno, no, znając ciebie, no na pewno nie będziesz miał normalnego auta. Się zanudzisz. Musisz mieć coś do grzebania, do polatania.
Miało być auto na co dzień, jest fajne, ale no brakuje mi tego. No czegoś wizualnie, no chcę to trochę zmodyfikować też auto. Chwilowo nie mam czasu na to, ale no myślę, że za jakiś czas coś tam pomyślimy nad wizualizacją tego auta.
No.
Kurczę, tu jest przelot i o dziwo taki cichy jest.
Mamy dwa wydechy zamontowane.
Ale nie męczy tak jak u mnie.
Znaczy się, no i jest w pewnym momencie, jak odpuszczasz, wbija ten ósmy bieg i jedziesz całą prędkością, jest spoko.
Nie buczy tak.
Ale jadąc tam dalej, na przykład gdzieś z dzieciakami, z rodziną, no to tak jest taki dyskomfort tego buczenia w tym aucie.
No. Przy jakichś tam obrotach pewnie.
Znaczy przy niższych obrotach, przy stałej prędkości jest cisza, ale przyspieszanie to jest ten rezonans wchodzi.
No. To chyba tak najlepiej gdzieś 160 jakbyś jechał non stop, co? To tak wtedy jest komfortowo w miarę.
Stała prędkość musi być po prostu.
Mhm. No i dobra, szkolenie przeszedłem.
Zobaczę, tylko nic tam się nie zdarzyło ciekawego pod maską.
<laughs> No.
Ogólnie nie zaglądam, jest tam całe wszystko zakurzone, bo taki był plan, że to ma być bez awaria.
Nie patrzeć i jeździć.
Jak na razie jest bez awaria.
No i tak musi być.
Zrobiłem nim chyba już z 6000.
No i git. Tylko tankowanie.
Tak, które boli. No, raczej ci nic się nie stanie.
No i gitara.
Możesz jechać.
No i dobra. Trochę stresuję się, ale na początku powolutku dam radę. Dobra, bierzemy maszynę na testy. Zobaczymy, jak się sprawuje podczas normalnej jazdy. Pojedziemy sobie na myjnię, zatankować później. Zobaczmy, ile to paliwka jest. 30 litrów. No i dobra. Kurde, stresuję się, jakbym jechał autem z salonu jakimś, albo i nawet gorzej. Dobra, trzeba odblokować. Wsteczny. Drive do przodu. No, trzeba będzie Bartka jeszcze zmusić. Siłą trzeba będzie. Do upalenia kompota. Dobra, no to lecimy. Kurczę, aż dziwne uczucie jest, jak ma się świadomość, że to ma 580 koni. Skrzynię 8 HP. Ciekaw jestem, jakie są wrażenia za kierownicą, jak się jedzie.
No póki co to jedzie się jak normalnym autem. Delikatnie się rusza. Miękkie zawieszenie. Ogólnie to już miałem w swojej karierze BMW E39. Tylko że w Touringu z silnikiem M54 B30, tam 231 koni. Trochę chłopaki z BM Garage mi tam pomodzili. Tam wyszło chyba 236 koni z wolnossaka. Fajnie, bo strzelało ogniem, zapierdzielało to auto tak naprawdę. No i dobrze wyglądało. No, myślę, że jak znajdę zdjęcie, to wrzucę, żeby pokazać, jak zrobiłem ten projekcik swój. Było dosyć fajne, na dziewiętnastkach, na słoneczkach. Niby oklepanych, ale jak dla mnie to do E39 najbardziej pasują. Sling 9.5. No tutaj w tym E39 przydałoby się jakieś koło wstawić. Już by trochę inaczej wyglądało. No ale ogólnie plan był taki, żeby się nie rzucało w oczy. Żeby było normalnym, zwykłym autem, które zaskoczy niejednego kierowcę mocniejszego samochodu. No czuję się jak w swojej E39 starej. Skrzynia nic nie szarpie. Elegancko zmienia biegi. Teraz jedziemy na piątym biegu. 1200 obrotów. No także myślę, że jak się jeździ tak spokojnie, no to naprawdę nie ma tragedii ze spalaniem. Jest jakieś paliwożerne. Fajnie wystrojone. Piękny dźwięk. To jest to najpiękniejsze, że z wyglądu typowy sleeper. Typowy sleeper. A wrażenia dźwiękowe i przyspieszenie robi sieczkę. No tak w ogóle to chyba drugi raz w życiu jeżdżę automatem i o dziwo czuję się jak ryba w wodzie. Nie sprawia mi to jakiegoś problemu większego. Wow. <laughs> Super. Podoba mi się. Też nie zamierzam upalać tego auta, nie będzie jakiegoś palenia gumy. To już zostawię właścicielowi. Na prostej mam pozwolenie, żeby przycisnąć. Poza miastem możemy pojechać te 90. Ale tutaj jak się jedzie 90 na godzinę, to się czuje, jakby się jechało 180. Takie są wrażenia, no ja nie wiem.
Szkoda, że tak wieje dzisiaj. Bym sobie jechał z otwartymi oknami, żeby słuchać tego dźwięku. Jak turbinka sobie pompuje, jak zawór upustowy spuszcza ciśnienie. Szósty, siódmy bieg, 1500 obrotów. A można sobie jechać, kawkę pić. W razie czego tylko wciskasz i leci, jak samolot. Dobrze, że dzisiaj nie pada, także chociaż przyczepność jest. Tak to bym nawet nie brał tego auta. Dobra, tutaj jak będzie kawałek prostej, nie będzie jechało nic naprzeciwko, no to zobaczymy, jak się wyprzedza. To. No i już. <laughs> 100 metrów za autem. Progów zwalniających tu nawet nie czuć. Mięciutko przejeżdża przez nie. Także plus, że nie ma taczki. W sumie dzisiaj chyba będą same plusy, no minusów to jak na razie to ja nie widzę. Znając Michała, to pewnie długo nie wytrzyma i będzie chciał sprzedać to autko i coś nowego budować. Dobra, wyjeżdżamy już na mniej ruchliwą drogę. Tam sobie lekko przycisnę do 90 na godzinę. Wow. Masakra. Przy 90 to już jest taka wąska droga. Dobra, teraz trochę się pobawię biegami. Więc rzucimy sobie na manuala. Mamy teraz szósty bieg, piąty bieg, czwarty bieg. O, to teraz sobie posłuchamy, jak pompuje turbinka. Trzeci bieg. Ja pierdzielę. Drugi bieg. O.
<laughs> Panowie się zdziwili. Ja też. No proszę jechać. Nie? Trzeci bieg. Czwarty bieg. Jedziemy sobie na czwóreczce, delikatnie. 1500 obrotów. A to od dołu normalnie się zbiera, jak dieselek. O, tutaj dzieci idą. Zwalniamy do 30. Kurczę, na manualu nie ma szarpnięć. Super jest ta skrzynia. Kurczę, ten manual chyba bardziej mi się teraz podoba. Sprawdźmy sobie teraz, jak to wygląda na zegarach. Dobra, jesteśmy na zamkniętym odcinku drogi. Sprawdzimy sobie, jak to przyspiesza. Wbijemy na automat. A od zera przetestujemy. 180 to jest moment. Sobie sprawdzimy na manualu. Petarda. Kurczę, super pogoda. Słoneczko świeci. E39 płynie po drodze. Drugi bieg.
Na początku taki stresik był. Przejechane 40 km. No i szybko się można było nauczyć. Kurde, a może zagadam z Michałem, będzie chciała 46. Dopłacę mu zdyszkę. Ciekawe, czy by na to poszedł. Nie rzuca się w oko. Sąsiedzi by nie byli wkurzeni. Testy testami. Ale trzeba jechać teraz trochę na robotę, zarobić kasę. Przed nami Maserati. No, by się pan zdziwił, jakby pan wcisnął gaz swoim, a ja tym starym BMW. Dobra, robota zrobiona. Można jechać dalej. Będzie chyba najdłuższy w ogóle materiał na moim kanale. Wszystko montuję na telefonie, darmową aplikacją. Niestety nie mam czasu za bardzo, żeby siedzieć na laptopie i kombinować, sklejać. No ale myślę, że jakoś to wygląda. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj przed oddaniem pojedziemy sobie na myjnię, zatankujemy autko, zobaczymy, ile spaliliśmy paliwka. Aż nie chce mi się oddawać tego samochodu. Tak się fajnie tym jeździ. Teraz poczekamy, aż się zagrzeje. Wiadomo, nie można zimnego pałować. Zwalniamy do 40. Z 50 oczywiście. A w sumie jak jesteśmy już tutaj, to przejedziemy się taką fajną drogą. Będzie dobrze się odbijał dźwięk. Szósty bieg. 2000 obrotów. Piąty bieg. Czwarty bieg.
Zaraz sobie gdzieś zawrócimy, już dalej nie ma co jechać. Tu sobie zawracamy i wracamy na trasę. Jak widać, auto jest bezawaryjne, zapierdziela. Także jakby ktoś był zainteresowany kupnem, no to śmiało uderzać do Michała z BM Garage we Wrocławiu. Dobra, jedziemy już wymienić się samochodami. Podjadę tylko na myjnię, zatankować. Dobra, wjeżdżamy do miasta, no to łączymy sobie automata i lecimy. 1500 obrotów, już piąty bieg. No i przyszła piękna godzina 15. I koreczki wrocławskie nasze piękne się zaczynają. O, rower to jest bardzo dobra opcja na Wrocław. Naprawdę szybko można się przemieszczać, bo samochodem to masakra. Jeszcze na obrzeżach to okej, ale w centrum. Dobra, mamy myjnię. Oczywiście nie wjeżdżamy na żadne szczoty, tylko aktywna piana. To jest bardzo dobra myjnia na Kowalskiej. Niech sobie chodzi spokojnie. Trzeba umyć to piękne koło.
Dobra, teraz poczekamy. Niech piana zrobi swoje. A później spłukiwanie i nabłyszczanie. A, na manualu sobie pojedziemy. Dwójeczka. No to zrobiliśmy 70 km. Było 30 litrów. Kurczę, mi się wydaje, że to mniej pali niż moje 46. Powiem, jakbym tak jeździł, to pewnie już by z 15 litrów tylko zostało. Ostatnia prosta i żegnamy się z tym potworem. Wracamy do naszej rzeczywistości. E46. E39 oddane. Całe i zdrowe. Teraz E46 odebrane.